Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku chciałbym Wam zaprezentować moje karty powtórkowe z różnych kolekcji. Są to, jak widzicie, bardzo rzadkie okazy. Jeżeli chodzi o sprzedaż, to wiadomo, co do ceny się można dogadać. Natomiast jeżeli chodzi o wymianę, bo dość dużo osób chce się wymieniać, jednak chodzi o to, że to, co ja mam z kolekcji, no to oczywiście no, nie chciałbym kolejnych powtórek. Więc jeżeli możecie zaoferować coś, czego nie mam, to nie ma sprawy. Wtedy możemy się wymienić za którejś z tych kart, a inaczej wiadomo, mogę sprzedać. Zaczniemy tutaj od lewej strony. Mamy limitki z Road to World Cup Brazil. W sumie mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Było 18, czyli 4 brakuje. Kogo my tutaj mamy? Messi, Pirlo, Xavi, Iniesta, Reus, Neuer, Götze, Ibrahimowicz, Lahm, Ronaldo, Eriksen, Henriksen, Inler i Neymar. Czyli praktycznie 80% tej kolekcji tutaj jest, jeżeli chodzi o limitki. 14 na 18 możliwych. Dalej, mam tutaj 4 te angielskie głowy, bardzo rzadkie. Welbeck, Cole, Wilshere i Gerrard. Jeżeli ktoś chętny, to mogę sprzedać komplet albo pojedynczo, chociaż wolałbym cały komplecik, bo później ciężko będzie pozostałe sprzedać. Dlatego no najlepiej jakby się znalazła osoba, która by cały komplet chciała. Dalej mamy tutaj autograf Jordiego Alby z obecnej kolekcji Topps Champions League sezon 19-20, też bardzo rzadkie. Pele i Marta, te karty z Brazylii. Ostatnie sztuki mi też zostały. Niedawno jeden taki secik poszedł. Dalej. Z Szanghaju mam obie karty, i Pogbę, i Messiego. Tutaj odwracamy i możecie zobaczyć, jest Szanghaj tutaj na dole, a tutaj na górze. Czyli to są z tego eventu też mega rzadkie karty.
Jest secik z FIFA 365 2020 Olympiakosu, wszystkie 12 kart, czyli Bouchalakis, Guilherme, Valbuena, Tsimikas, Ruben Semedo, El Arabi, Masouras, Podence, Meriach, Josesa, Fortunis i Kamara. Cały komplecik 12 kart w idealnym stanie. Dalej. Euro 2016. Mega rzadka karta Denisowa. Później również bardzo rzadkie karty Węgrów czterech. Priskin, Fiola, Elek, Kadar, no i równie rzadki Embolo. Czyli tutaj mamy 6 takich kart. Najrzadszy i najdroższy secik kart bazowych ever, czyli Ekwador z kolekcji Road to FIFA World Cup Brazil. To jest ta kolekcja tutaj, te limitki. A to są bazówki, 10 sztuk Ekwadoru. Dalej. Mamy Double Trouble. O, tutaj jeszcze jeden jest Messi. 5 kart Double Trouble z nordyckiej wersji Champions League 13-14. Czyli Paris Saint-Germain, Cavani, Ibra, Ronaldo, Bale, Real, z Bayernu Robben, Götze, Barcelona, Messi, Iniesta i Rooney, Van Persie z Manchesteru United. To jest kolekcja Champions League 13-14. Tak samo tutaj te karty. Dansk Mestr, w sumie było 5, ja mam tutaj 3. Jakobsen, Wieland i Claudemir. I tak samo Scandinavian Star, Ibra, Mellberg i Fischer. Też było 5 zawodników, mam 3. Czyli w sumie, jeżeli chodzi o nordycką wersję, bo to też jest nordycka tutaj wersja, to brakują 4 karty. 2 Scandinavian Star i 2 Dansk Mestr. Ok, teraz mamy kolekcję Champions League 18-19 Benfica, czyli ten dodatkowy secik. Tutaj sama karta João Felixa chodzi po kilka stówek, więc naprawdę ten set też jest bardzo wartościowy, bardzo rzadki. Ale ja oczywiście jak sprzedam, to cały komplet. Nie będę tutaj rozmieniał się na drobne, że Felixa osobno, cały komplecik, cały set. Następnie mamy z pierwszej FIFA 365 2015-16 chyba to było. Mamy te karty takie podłużne. Nie ma kompletu, brakuje Messiego i Ronaldo. Pozostała dziewiątka jest, czyli Lewy, Morata, Verratti, tutaj jak się nazywał, Peralta, Griezmann, Lodeiro, Reus, Sneijder i Robben. 9 na 11 kart. Kolejny secik. Mamy tutaj super strajki z sezonu Topps Champions League 17-18. Tylko w Turcji to wyszło. Jak się nie mylę, 22 karty. Benzema, Suarez, Griezmann, Werner, Lewandowski, Aubameyang, Morata, Harry Kane, Ibra, Firmino, Aguero, Jonas, Soares, Falcao, Neymar, Teodorczyk, Pawlowicz, Van Wolfswinkel, Tosun, Jorgensen, Higuain i Dzeko. Tutaj mamy cały set kart ekskluzywnych z kolekcji Topps Champions League 18-19. Wyszły one tylko w Hiszpanii, były dodawane do biletu, jeżeli ktoś szedł po prostu do kina w konkretnych dniach, to było wydawane. Batshuayi, Modric, Diego Costa i Arturo Vidal, plus tutaj taki dodatkowy kodzik, karta z kodem, czyli mamy tak jakby 5 kart. Dalej, Champions League 16-17, ekskluzywny set Besiktasu, 6 kart. Mamy tutaj Inlera, Erkina, Fabriego, Taliska, Abubakar i Rudolfo, czyli 6 kart, które wyszły tylko w Turcji z Besiktasu. Następnie mamy set 10 kart XXL z obecnej kolekcji Topps Champions League 19-20. 10 kart Mbappé, Griezmann, Son, Salah, Ronaldo. To są takie świeciaki. Natomiast zwykłe bazowe mamy Lewandowski, Aguero, Van Dijk, Kante i Neuer. No, nie są one w idealnym stanie, bo niestety Topps wysyłał wszystkie takie. Zresztą widzieliście na moich odcinkach, jak otwierałem paczuszki. Każda karta gdzieś miała białą plamkę, białe ryski czy rogi takie z leksza uszkodzone. No niestety, ja też mam takie karty w mojej kolekcji, nic nie zrobimy. W każdym bądź razie jest cały taki kompletny set tych kart XXL. No i na koniec zostały nam te takie sheety z pierwszej kolekcji Toppsa Champions League 15-16. Też to wyszło w Turcji. Tutaj są trzy karty na każdym sheecie z update'u, czyli jakby dodatkowo dołożone jeszcze do kolekcji. I są one, moi drodzy, bez numeracji. Tu jest bez numeracji, tu i tu. Pozostałe trzy były w normalnej wersji, w normalnej kolekcji, czyli te trzy są update'owe. Tutaj mamy update'owy Begowicz, Flamini i tutaj Arda Turan. Z kolejnego sheeta mamy Badstubera, Elneny i Nasri. Tutaj mamy Matona, Martineza i Campbella. Z tego sheeta mamy Sanie, Stambuli i El Haddadi. No i ostatni, szósty sheet. Tutaj jest Otamendi, Vidal i Coman. Czyli cały komplet sześciu sheetów jest. Tak więc, moi drodzy, jak widzicie na stole niesamowite karty, wartość ogromna tych wszystkich kart razem. Jeżeli ktoś zainteresowany kupnem czy wymianą, to piszcie, na pewno się dogadamy. To wszystko dzisiaj na odcinku. Dziękuję serdecznie za uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!